Ilona Małek, witam, zapraszam na aktualności, a dziś w programie między innymi Przeworsk, popiersie króla Jana trzeciego Sobieskiego wróciło na swoje miejsce.
Wraca to, co kiedyś zostało usunięte przez system, wraca jako element naszej historii.
Jasło, mieszkańcy dumni ze swojego miasta w projekcie Polska na tak.
Ja Jasło kocham. Ja się tutaj urodziłam, tu mam rodzinę, dzieci.
Rzeszów, ogólnopolska sztafeta pływacka morsów.
Postanowiliśmy w zupełnie inny sposób niż tradycyjnie świętować właśnie Święto Niepodległości i wymyśliliśmy sześć lat temu Sztafetę Niepodległości.
Dziś do Przeworska powróciło popiersie króla Jana trzeciego Sobieskiego. Można je oglądać w miejscu, skąd zniknęło ponad osiemdziesiąt lat temu, w parku przy Pałacu Lubomirskich. Podczas prezentacji odnowionej kolumny pokazano inscenizację historyczną Przyjazd króla do Przeworska.
To popiersie króla Jana trzeciego Sobieskiego w Przeworskim Parku. Stoi w tym samym miejscu, gdzie stało przed drugą wojną światową. Umieścił je właściciel rezydencji, książę Andrzej Lubomirski.
Po drugiej wojnie światowej, kiedy została zlikwidowana składnica muzealna w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, to popiersie trafiło do Muzeum Zamku w Łańcucie. Od osiemdziesiątego czwartego roku jest w naszych zbiorach jako depozyt.
Oryginalną rzeźbę wciąż można oglądać w zbiorach muzeum w Przeworsku, kilkanaście metrów od wiernej repliki, która powstała w trakcie ostatnich miesięcy.
Popiersie umieszczono na nowym cokole, wiernie oddającym wygląd historycznej kolumny.
Wraca to, co kiedyś zostało usunięte przez system, wraca jako element naszej historii i będzie pokazywało mieszkańcom, jakie są nasze tradycje, co tutaj się mieściło i jakie było przesłanie księcia Andrzeja Lubomirskiego.
Lubomirscy, właściciele przeworskiego pałacu, wśród licznych pamiątek przechowywanych w tutejszej rezydencji gromadzili tak zwane sobiescjana, czyli przedmioty związane z królem Janem trzecim Sobieskim.
To między innymi karabela wiedeńska, wachlarz królowej Marii Kazimiery i popiersie wykonane na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku przez włoskiego rzeźbiarza Damiano Capellego. Świadkowie powrotu króla mogli dziś nie tylko usłyszeć o historii, ale też ją zobaczyć dzięki rekonstrukcji przyjazdu władcy do miasta.
Piękne wydarzenie dla przeworszczan, dla młodzieży, szczególnie dla młodzieży. A ludzie starsi na pewno są bardzo, bardzo z tego dumni, zadowoleni.
Trzeba wiedzieć coś o swoim mieście, o swoim miejscu zamieszkania, skąd się pochodzi.
To jest piękna historia naszego miasta i naszego muzeum.
Popiersie Jana trzeciego Sobieskiego znajduje się tuż pod lipą, którą w czerwcu tysiąc sześćset osiemdziesiątego siódmego roku zasadził sam władca. To kolejny etap przywracania przedwojennego wyglądu Pałacu Lubomirskich w Przeworsku.
Jasło znalazło się wśród jedenastu miejscowości wybranych w plebiscycie Polska na tak. To wspólna inicjatywa Telewizji Polskiej i Polskiego Radia, w ramach której widzowie zgłaszali miejsca, z których są dumni. Na antenie T V P Info Jaślanie zaprezentowali swoje talenty, pasje i przywiązanie do małej ojczyzny.
Jasło to miasto u podnóża Karpat, w dorzeczu trzech rzek – Wisłoki, Jasiołki i Ropy. Wiktoria Kotulak i Zbigniew Dranka postanowili zgłosić swoją małą ojczyznę do akcji Polska na tak.
Jeżeli Polska na tak, to jakżeby inaczej, Jasło także na tak. Jasło moje miasto, to po pierwsze skrót od Jasła to ja i wydaje mi się, że nic co jasielskie nie jest mi obce, bo ja w Jaśle jestem u siebie.
Jaślanie pokazali na antenie ogólnopolskiej, jak bardzo związani są ze swoim miastem. Były akcenty sportowe, morsowanie i przygotowania do niepodległościowej parady rowerowej.
Ja Jasło kocham. Ja się tutaj urodziłam, tu mam rodzinę, dzieci, pracuję w pobliżu Jasła. Jasło traktuję nie samo jako Jasło, tylko całe otoczenie, które sprzyja, czyli Beskid Niski, który sprzyja rozwijaniu sportów przeróżnych.
Spokojnie, jest kontakt z naturą, są wokoło lasy, góry, można na spokojnie spędzać czas, a jak, jak jest praca i jest, jest z czego żyć, to można tutaj żyć dobrze.
I do tego rozwijać swoje pasje, na przykład muzyczne w zespole wokalnym Muza. Ewa Grzebień wypuściła spod swoich skrzydeł wiele gwiazd.
Ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, Znów siądą na koń.
Zdolnych i pracowitych, bo myślę, że, że to, że ktoś jest gwiazdą, nie wynika z tego, że jest gwiazdą, tylko po prostu na to pracuje ciężko.
W Jaśle młodzi mają swoją bazę w centrum miasta, a starsi Centrum Aktywnego Seniora.
W ostatnich latach, dzięki temu, co się dzieje, to myślę, że coraz bardziej Jasło sprzyja jednak młodym. Jest takim miastem bardzo fajnym, rozwojowym.
Teraz dobrze się nam żyje, bo mamy stworzone warunki, bo nie dość, że jest ten Centrum Aktywnego Seniora, to jeszcze są kluby seniora, jeszcze są inne formy, które możemy skorzystać.
Nie brakuje też dbałości o przekaz tradycji i zwyczajów kultury pogórzańskiej między pokoleniami.
To jest wiązanka, suita całych tańców po górzańsku. Przede wszystkim oparte są na polce, różnych polkach. Polka przez nogę, nasza polka, suwany.
Jasło na swój dom wybierają też obcokrajowcy.
Można tak stwierdzić, że Włoch się zakochał w Jaśle, szczególnie w ludziach, którzy mieszkają tutaj, którzy są świetni, sympatyczni, dają pozytywną energię.
I dlatego Jasło jest jak najbardziej na tak.
Morsy już dziś uczciły Święto Niepodległości na sportowo. W Rzeszowie rozegrano ogólnopolską sztafetę pływacką. Rywalizowały kluby morsów z całej Polski.
W Rzeszowie zawody pływackie rozegrano po raz szósty.
My jesteśmy osobami twórczymi i postanowiliśmy w zupełnie inny sposób niż tradycyjnie świętować właśnie Święto Niepodległości i wymyśliliśmy sześć lat temu Sztafetę Niepodległości.
Tym razem przyjechało prawie sto osób z dwunastu klubów z całej Polski. Powiedzieć, że lubią zimną wodę, to jakby nic nie powiedzieć.
Ja się w wodzie czuję jak, to się mówi, ryba w wodzie, więc cudownie się płynęło.
Zwykle wyzwaniem jest samo wejście do zimnej wody. Tym razem chodziło o pływanie na stumetrowym dystansie.
Przygotowują się wcześniej też do takich zawodów. Nasze morsy były wczoraj w Iławie pływać i nad ranem przyjechały tutaj do Rzeszowa, żeby znowu wziąć udział sobie tutaj w zawodach i płynąć.
To wrażenie jest takie, że tak naprawdę nie odczuwa się tego zimna, tylko oddech mocno przyspiesza.
No, wyższa szkoła jazdy, bo szybsze wychłodzenie organizmu i trzeba się przyzwyczaić do tego i trzeba, trzeba po prostu trenować.
Zasada jest taka, że im zimniej, tym jest lepiej. Generalnie dzisiaj woda ma niecałe dziewięć stopni.
Naprawdę ciężko poruszać płetwami, ale ten wspaniały doping powoduje to, że dodaje nam skrzydeł i płyniemy naprawdę ile w nas w mocy jest.
Po raz pierwszy w historii zawodów nie triumfowali gospodarze. Tym razem najlepsza była sztafeta morsów z Raszyna. Zwycięzcy ustanowili nowy rekord trasy sześć minut i dwanaście sekund. Na koniec pływania w zimnej wodzie czekały na uczestników gorące kiełbaski.
Specjalność klubu Superka.
Oglądają Państwo aktualności, a już za chwilę w programie. Bieszczady zebrały siły w pomocy dla Maksymiliana. Michał Drozd w portrecie mierzy się z historią. Iwonicki Klub Narciarski Górnik ma sto lat. Szlakiem podkarpackich legend i historii to wyjątkowy koncert integracyjny, który odbył się w Instytucie Teologiczno-Pastoralnym w Rzeszowie. Wydarzenie zorganizowane przez Fundację Wspierania Kultury i Sztuki Karpatia połączyło osoby z niepełnosprawnościami, zawodowych muzyków i artystów we wspólnym projekcie inspirowanym legendami i historią Podkarpacia.
Dzisiaj zobaczymy, usłyszymy tak naprawdę e, legendy podkarpackie w oprawie muzycznej, które myślę, że bardzo mało osób zna, mimo że no, mieszkamy wszyscy na Podkarpaciu. No to tak naprawdę legendy czy o rycerzu śpiącym gdzieś tam w klasztorze, czy o wielkim ogniu w Baranowie, który został magicznie ugaszony.
Jeśli chcecie się zanurzyć w podkarpackie tajemnice, dajcie porwać się podróży w pełne zdarzeń okolice.
Tu anioła można spotkać, tu kamienny rycerz leży. Tam, gdzie rosła grusza słodka, głośno bije dzwon na wieży.
Projekt jest wyjątkowy, ponieważ w projekcie bierze, bierze, bierze udział młodzież, która ma problemy ze zdrowiem, ale również śpiewają w nim zawodowi muzycy, jak i również soliści Grupa Artystyczna Centrum Sztuki Wokalnej. Chodziło tutaj o integrację, żeby osoby, które często gdzieś tam siedzą na wózku w domu i nie mogą wyjść, spotkać się z innymi osobami, mogły się z nimi spotkać.
O wieczności szumią drzewa, ożywają dawne sprawy.
Czuję się spełniona, dlatego że uważam, że naszym obowiązkiem jest, istotą człowieczeństwa jest to, że nie jesteśmy na świecie sami, że powinniśmy się otwierać na innych ludzi, bo największa niepełnosprawność to brak serca.
Przede wszystkim chciałam pokazać, że osoby z niepełnosprawnością jakąkolwiek też mogą się spełniać, też mogą mieć marzenia i też mogą je spełniać.
Tak na ziemi, jak i w niebie, strzeż Maryjo swego ludu. Wodo, wodo, daj nam zdrowie, byśmy
Żyć w pokorze, byśmy mogli snuć opowieść o dobroci Matki Bożej.
Bieszczady zbierają pieniądze na kurację genową dla ośmioletniego Maksymiliana z Dziurdziowa. Chłopiec cierpi na dystrofię mięśniową. W wieku dwunastu lat większość osób z tą chorobą nie jest już w stanie samodzielnie chodzić. Ratunkiem jest kuracja genowa, którą można przeprowadzić w Stanach Zjednoczonych. Kosztuje szesnaście milionów złotych.
Czasu na ratunek jest coraz mniej. Maksymilian z pomocą szkolnej asystentki bierze udział w zajęciach lekcyjnych. Ma zabiegi rehabilitacyjne i jest pod stałą opieką lekarzy. Widać jednak, że choroba postępuje. Wykryto ją podczas rutynowych badań związanych z infekcją. Badania genetyczne potwierdziły dystrofię mięśniową.
Nasze całe ciało to jest mięsień, więc dzieci są już później nawet odżywiane przez sondę, są, mają po prostu tutaj oddychaje, sztuczne oddychanie. Także no to jest ogrom cierpienia, ogrom cierpienia dla dziecka i po prostu dla nas, patrząc jak, jak dziecko umiera.
Nigdy nie przedstawiliśmy mu sprawy, że to jest śmiertelne, bo też wierzymy, że, że go wyleczymy i chcieliśmy mu, nie. Chcieliśmy mu oszczędzić dzieciństwa i niepotrzebnego stresu.
Stopniowy zanik mięśni może powstrzymać kuracja dostępna wyłącznie w Stanach Zjednoczonych.
Może zatrzymać, zatrzymać chorobę. Ona niestety nie cofnie skutków choroby, tak jakby, lecz zatrzymuje je na tym poziomie, na którym dziecku podamy. Więc jeżeli Max jest dzieckiem chodzącym, dostanie tą terapię, to będzie dalej dzieckiem chodzącym.
Rodzice szukali możliwości leczenia dziecka i radzili sobie sami do czasu wykrycia u męża pani Anny nowotworu złośliwego. Pan Robert jest już po leczeniu, a trudne chwile pomogli przetrwać rodzinie życzliwi ludzie.
Sami nie dalibyśmy rady tego robić bez, bez pomocy przyjaciół i całkiem obcych ludzi, którzy do niedawna nas nie znali, a okazało się, że wkładają niesamowity ogrom pracy w te, w te zbiórki, organizację wszystkich tych wydarzeń.
Bieszczadzka społeczność organizowała challenge, aukcje, pikniki charytatywne i koncerty. Podczas ostatniego z nich, w którym zagrał między innymi Kordian, zebrano sto dwadzieścia tysięcy złotych.
Zaangażowaliśmy to wszystkie służby z terenu Bieszczad, które pokazały po raz kolejny, że potrafią się zmobilizować i mundur to nie tylko symbol służby, ale też wspólnoty.
My wiemy, co to znaczy choroba dziecka. Chcemy pomóc i pomagamy. Robimy to z dobroci serca.
Na dwudziestego pierwszego grudnia zaplanowano kiermasz, koncert między innymi Baciarów oraz świąteczne kolędowanie.
Chcielibyśmy prosić wszystkich ludzi o po prostu o pomoc, jakąkolwiek. To może być najmniejsza wpłata, najmniejsza kwota, udostępnienie.
Chciałam by zostać aktorem, piłkarzem, ale, ale jeszcze nie wiem. Mogłam by być też wokalistą, bo jestem w chórce też w szkole.
I dodaje, chciałbym, żeby choroba już się wyleczyła. Na razie na koncie siepomaga kropka p l zebrano sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
W Filharmonii Podkarpackiej otwarto wystawę Janusz Drozd Atelier. Rzeszowski fotograf Michał Drozd sięgnął do archiwum pioniera galicyjskiej fotografii przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku Edwarda Janusza i zestawił jego pracę ze swoimi portretami.
Dwie epoki dwóch artystów, choć dzieli ich całe stulecie, łączy fotografia, w której pierwszorzędne znaczenie mają kompozycja i światło. Na ekspozycję składa się czterdzieści starannie dobranych portretów.
One wnoszą coś nowego, każą spojrzeć również na fotografię nie tylko Michała, który teraz aktualnie tworzy te rzeczy, ale w troszkę inny sposób na fotografię Edwarda Janusza.
Portret to więcej niż twarz, to emocje, choć zmieniają się ulice i moda. W spojrzeniach portretowanych wciąż obecny jest ten sam błysk życia.
Jest taki klucz, że jeżeli fotograf fotografuje piękne rzeczy, to one już są piękne i to wtedy ten fotograf jest świetny. Natomiast trzeba fotografować wszystkich i wszystko, bez względu na to, czy to się podoba ogółowi, czy to jest komercyjne, czy to jest po prostu. Każdy zasługuje na to, żeby zrobić zdjęcie.
Wystawa przypomina, że portret zawsze jest spotkaniem z drugim człowiekiem.
Mimo że obu tych panów dzieli ponad dziesięć dekad, to okazuje się, kiedy popatrzymy na tę, na tę wystawę, że te fotografie niespecjalnie się różnią. Znakomicie ze sobą rozmawiają i co ciekawe nie konkurują, a doskonale się uzupełniają.
W czasach, gdy zdjęcie można zrobić w ułamku sekundy, te fotografie powstały z namysłem. Michał Drozd świadomie sięga po klasyczną estetykę portretu, słucha i obserwuje z uważnością, taką samą, z jaką przed laty pracował w swoim atelier przy rzeszowskim rynku Edward Janusz.
Jeżeli ktoś chce pracować studyjnie z ludźmi, no to musi zacząć od tego i w zasadzie na tym skończyć, bo to jest skończone absolutnie. To to piękne światło, ci ludzie, którzy e, nie tyle pozują, co wrastają w obraz.
Wystawa powstała w ramach projektu Patrz szeroko. Rzeszowski Weekend Fotografii Filharmonii Podkarpackiej będzie prezentowana do trzydziestego listopada.
Iwonicki Klub Narciarski Górnik ma sto lat. Jest jednym z dwóch najstarszych klubów narciarskich w Polsce, które do dziś nieprzerwanie prowadzą działalność sportową. Jubileusz świętowano przez cały rok, organizując zawody w ramach ogólnopolskiego cyklu Biatlon dla każdego. Wczoraj setną rocznicę klubu podsumowano na galowo.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Iwoniczu powstała sekcja narciarska Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego. Pionierami byli Antoni Kenar, Antoni Zychiewicz oraz Kazimierz Murman. To był początek Iwonickiego Klubu Narciarskiego.
Było bardzo dużo młodzieży, która bardzo chętnie uprawiała ten sport. Nie było specjalnie jakichś rozrywek, jak w tej chwili ma młodzież potąd, tylko narty to była nasza jedyna rozrywka.
Gdy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku odbyła się pierwsza edycja turnieju czterech skoczni, trzy lata później w podobnej formule rywalizowano na Podkarpaciu.
Zaczęło się w Strzyżowie, w Zagórzu, w Sanoku i w Iwoniczu Zdroju, który wygrałem zdecydowaną przewagą. Ponad pięćdziesiąt punktów wygrałem.
Narciarze z Iwonicza zaczęli zajmować czołowe lokaty na Mistrzostwach Polski i odnosić sukcesy na imprezach międzynarodowych.
Nazwiska takie jak Jerzy Gładysz, Jurek Karaś, Edward Jakieła, Jan Jakieła, Adam Jakieła, cały klan Jakiełów to byli zawodnicy rzeczywiście, którzy byli rozpoznawalni w Polsce i mieli naprawdę, odnosili duże sukcesy i, i w kraju, i również za granicą.
Klub wychował wielopokoleniową sztafetę biatlonistów. Jego historię zapisaną na zdjęciach można było obejrzeć na wystawie przygotowanej z okazji jubileuszu.
W naszym klubie byli Alpejczycy, byli skoczkowie, byli kombinatorzy norwescy, byli biegacze, ale oczywiście mnie ciągnęło zawsze do biatlonu. No i pod okiem trenera Jana Murcka w klubie jakby te, te sukcesy można było odnieść.
Decyzją Rady Miejskiej Iwonicza Zdroju rok dwa tysiące dwudziesty piąty został ustanowiony rokiem obchodów stulecia działalności klubu.
Byłem y, wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski, członkiem kadry narodowej, startowałem w Pucharach Świata, zdobyłem kilkanaście medali Mistrzostw Polski, za co dziękuję klubowi, bo to dzięki klubowi to mogłem osiągnąć.
Dziś czołowymi zawodniczkami Górnika są siostry Kamila i Klaudia Cichoń. Jest też utytułowane zaplecze juniorów.
Klub dla zawodnika jest tak naprawdę miejscem jego rozwoju i każdy klub, niezależnie w jakim miejscu się znajduje, jest potrzebny. Jest potrzebny, ponieważ to klub y, kształci tych najmłodszych zawodników, tych, którzy zanim trafią do kadry, to uczą się w klubie, uczą się na swoim terenie.
Podczas jubileuszowej gali działaczom sportowym, trenerom oraz zawodnikom wręczono okolicznościowe odznaczenia oraz pamiątkowe laury.
Weekend dobiega końca, sporo działo się w sporcie. Mirosław Pęcak jest już w studiu, gospodarz programu, w którym podsumujemy to, co działo się właśnie podczas weekendu. Powiedz, co ciekawego wydarzyło się właśnie w sporcie.
No, sporo ciekawego działo się w futbolu, bo zespoły szczebla centralnego rozgrywały ostatnią rundę przed przerwą na mecze reprezentacji, na ważne mecze reprezentacji, co, co trzeba podkreślić. No i nasze drużyny tak ze zmiennym szczęściem, powiem Zagrały. A że nie samym futbolem człowiek żyje, to powiemy także o tym, że siatkarki Developresu ciągle na czele Tauron Ligi, a szczypiorniści z Mielca wrócili na zwycięską ścieżkę.
Sportowe podsumowanie weekendu tuż po aktualnościach, wcześniej prognoza pogody, a ja czekam na Państwa o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.